Polska jest chyba w pierwszej trójce, jak dobrze, dobrze pamiętam, starzejącego się społeczeństwa. Ogólnie całe społeczeństwo Unii Europejskiej się starzeje, tak? Tutaj właśnie każdy, każdy kraj gdzieś w granicach dwudziestu do trzydziestu procent społeczeństwa będzie powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia właśnie za dwadzieścia trzydzieści lat, więc musimy dbać o tą sprawność fizyczną, o tą aktywność, żeby być jak najdłużej sprawnym. U nas można zmierzyć siłę mięśniową, która jest takim pierwszym właśnie elementem właśnie starzejącego się mięśnia.
W ramach tutaj łączonych sił z zaprzyjaźnionym instytutem prowadzimy takie działania związane z podstawami integracji europejskiej. W ramach dwudziestolecia Polski w Unii Europejskiej mamy okrągłą rocznicę. W związku z tym no, chcemy zachęcić młodzież, przede wszystkim też dzieci do tego, żeby czuły się Europejczykami, żeby miały świadomość historii, którą mamy już za sobą, dużego, złożonego przede wszystkim procesu integracyjnego, no i tego, żeby poznały poniekąd historię, no ale też miały z tego frajdę, czyli od zabawy po szeroko rozumianą naukę i rozwój.